Witam Was w nowym odcinku z Paspartout. Serdecznie Was zapraszam. Konty- kontynuujemy naszą karierę. I zapraszam Was serdecznie na odcinek w Pogoń za Pasją. Ciekawe, kiedy wreszcie skończymy ten rozdział. Bo już bardzo długo trwa ten rozdział. I my dzisiaj może narysujemy... Co by tu narysować? Ja sobie już nie ma pomysłów. Dobra. Narysujmy banana. Byle jakiego banana. Efekty dźwiękowe nie zostały nadane. Nic nie słyszeliście. Udajcie, że nic nie słyszeliście. Hop oko. Hop drugie oko. Hop i hop. Twarz będzie rozmarzona. Piękna, rozmarzona twarz. Chyba rozmazana. Le banana. I ciekawe, ile dostaniemy za te kaski. Dobra, idziemy malować. A to nie. To idź sobie. Mogłem wziąć to dziewięćdziesiąt pięć, ale cóż. Dobra. Mm. To narysujmy jabłuszko. Czerwoniutkie jabłuszko. Gdzie nie gdzieś przejścia. Jej, jak ja dawno nie nagrywałem Paspartout. Ja już chyba przekroczyłem mój tryb, bo tak ja, ja już dawno nie nagrywałem Paspartout. I weszły po pierwsze jak nowe serie, bardzo nowych, dużo serii nowych, serii nowych weszło. Więc jak widzicie, ja już nawet nie mam czasu kiedy. I co, i jak. Le jabłko.
osiemdziesiąt, dobra, bierzesz. Hmm. I teraz tak. Mm. Trudno mi to powiedzieć, ale od- zmienia nam się po prostu. Kończymy serię Passport Out już powoli. Wiecie dlaczego? To wytłumaczę wam na dzisiejszym odcinku. Kończymy serię Passport Out i to będzie odcinek właśnie specjalny dzisiejszy, bo dzisiaj tylko są jed-, jeden odcinek jest po prostu miał być dzisiaj, ale będą dwa, bo to będzie odcinek specjalny. Dlaczego nie będzie serii Passport Out? No i nie dziwcie się, jak mm, ja po prostu będę gadał bez sensu na odcinku dzisiejszym. Ale no muszę, bo po prostu serię Passport Out kończymy z takiego powodu, że ja zaczynam nową serię i to dokładnie serię z Troll, Troll Questa. Z Troll Face Questa. I ja już tutaj osobiście kończę. Ja się z wami żegnam i cześć. Do kolejnego odcinka dzisiaj.